Na hasło komputer dla gracza przed naszymi oczami staje zazwyczaj sprzęt stacjonarny w potężnej, podświetlanej obudowie. Co jednak z grającymi, którzy chcieliby zyskać na mobilności bez konieczności inwestowania w konsolę lub mini obudowę? Problem ten próbuje rozwiązać firma Dell ze swoim piętnastocalowym notebookiem Inspiron z serii siedem pięć pięć dziewięć. Z jakim skutkiem? Po odpowiedź zapraszam do naszej wideorecenzji. Dell Inspiron siedem pięć pięć dziewięć na pierwszy rzut oka sprawia dość niepozorne wrażenie. Szybko jednak daje się zauważyć czerwone logo i kilka detali w tym samym kolorze, które zdradzają, że pod czarną pokrywą urządzenia musi się kryć coś więcej niż nudna, standardowa konfiguracja. Sama jakość obudowy od początku wzbudza zaufanie. Użyte tworzywo sztuczne o gumowatej fakturze jest odpowiednio sztywne i przyjemne w dotyku. Nie ma tu kłopotliwego zazwyczaj lakieru piano, ani udziwnień konstrukcyjnych. Jest prosto, wręcz estetycznie, ale i bardzo solidnie. Wrażenie to potęguje również waga, która wynosi ponad dwa i pół kilograma. Na uwagę zasługuje również dobrze zaprojektowany układ chłodzenia, którego czerwone radiatory znajdują się w tylnej części obudowy. Serce naszego komputera stanowi czterordzeniowy procesor Intel Core i siedem sześć tysięcy siedemset o taktowaniu do trzech i pół gigaherca, współpracujący z ośmiogigową pamięcią RAM oraz kartą graficzną GeForce G T X dziewięćset sześćdziesiąt M, wyposażoną w cztery giga pamięci własnej. W obudowie znajdziemy również terabajtowy dysk S S H D o standardowej prędkości obrotu oraz sześcioogniwowy akumulator umożliwiający do dziewięciu godzin standardowej pracy. Zestaw można również rozbudować o dysk S S D z interfejsem M dwa. Testowany egzemplarz posiada matową matrycę I P S o rozdzielczości Full H D i przekątnej piętnaście i sześć cala. Odwzorowanie kolorów jest poprawne i typowe dla ekranów przeznaczonych na użytek domowy. Drobne zastrzeżenia można mieć jedynie do bieli, która wpada w żółty odcień. Nie jest to wada, lecz wymaga pewnego przyzwyczajenia. Do zalet urządzenia zaliczyć jednak warto wysoki kontrast i szerokie kąty widzenia. Notebook posiada podświetloną klawiaturę o krótkim skoku i dodatkowym bloku numerycznym. Niestety producent zdecydował się na dość dziwne rozmieszczenie klawiszy góra-dół, które może sprawić problemy podczas szybkiej rozgrywki. Od strony dźwięku jest dobrze. Solidna obudowa oraz wbudowany głośnik basowy powoduje, że dźwięk jest selektywny i przyjemny w odbiorze. Najważniejsze jest jednak pytanie, na jaką wydajność możemy liczyć w najpopularniejszych obecnie grach. Zapraszamy zatem do krótkiego przeglądu.
Jak zatem możemy podsumować nasze testy? Dell Inspiron siedem pięć pięć dziewięć obsłuży bez problemu najpopularniejsze tytuły na rynku w rozsądnej jakości. Warto to również pamiętać, że wciąż mamy tu do czynienia z notebookiem, który oprócz obsługi gier umożliwi również wygodną pracę podczas obróbki filmów lub grafik. Oprócz odpowiedniej konfiguracji w cenie około czterech tysięcy złotych otrzymujemy sprzęt w solidnej obudowie z długim czasem działania na baterii i wydajnym układem chłodzenia. Pełną ofertę firmy Dell znajdziecie na sferis kropka p l.